And I'm on a roll.
Witam serdecznie. Moim gościem jest Piotr Kantorowski i serdeczna prośba, Piotrze, o powiedzenia, powiedzeniu kilku, kilka słów o sobie, co robisz, czym się zajmujesz.
Dzień dobry, cześć, witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Piotr Kantorowski, jak już padło. Na co dzień jestem radcą prawnym, ale też przedsiębiorcą, podcasterem, a obecnie nazwałbym się także biegaczem. To tak w zakresie zawodowym wypełnia moje życie, a w zakresie prywatnym jestem mężem i ojcem dwójki dzieci.
Także te ciekawe doświadczenia zawodowe ja zapatruję jako płaszczyzny, które możemy przenosić do rodzicielstwa i gorąca prośba do Ciebie o podzielenie się Twoim doświadczeniem, które z Twoich doświadczeń za swojej drogi zawodowej wskazałbyś za wartościowe do przeniesienia do naszych rodzin, do wychowywania dzieci.
Moim zdaniem są dwa aspekty. Jeden dotyczy, dwa aspekty, o których ja bym chciał powiedzieć, które w mojej głowie są jakoś wysoko uplasowane. Jeden dotyczy umiejętności, którą nabyłem wykonując zawód i moim zdaniem jest ona bardzo istotna w życiu, a mianowicie sztuka argumentacji, która pozwala nam unikać kłótni, a doprowadzać do przekonania naszego rozmówcy do naszych racji. Przy czym pamiętajmy też, że nie zawsze przekonanie rozmówcy powinno być celem nadrzędnym, to często jest ważne. Ale życie to nie praca, więc czasami trzeba dać komuś pełną swobodę pozostania przy jego własnym zdaniu.
Mhm.
A druga kwestia, która jest moim zdaniem ważna i której się nauczyłem, myślę głównie na kanwie prowadzenia własnego biznesu, to to, że determinacja w naszym działaniu jest czymś, co pozwala nam dotrzeć do celu. Często łatwo nam zacząć jakieś działania, ale trudno nam dobrnąć do tego celu, bo pojawiają się nagle w zasadzie całkiem możliwe do przewidzenia, chociaż gdzieś tam uciekające z naszego pola widzenia przeszkody. I to właśnie determinacja jest tym czymś, co pozwala nam w życiu dojść o te dwa kroki dalej niż pewnie niektórym.
Mhm. Też ciekawy rzeczywiście argument tutaj pokazałeś tej argumentacji w rozmowie, bo mam wrażenie, że e, czy dostrzegam często takie modele, gdzie rodzic jakby mówi, bo tak ma być, bo ja wiem lepiej, a tutaj w tej relacji wydaje mi się, że ta argumentacja do dziecka jest ogromnie ważna, którą tutaj wskazałeś.
Ja powiem tak, żeby <laughs> nie stwarzać jakiegoś wyidealizowanego obrazu mojej osoby, to nie jest tak, że za każdym razem jestem w stanie swoim dzieciom wytłumaczyć wszystko używając metod argumentacji. Natomiast tak, uważam, że to jest bardzo ważne, bo tak samo jak jesteśmy już dorośli i nie lubimy, kiedy ktoś nam mówi, że mamy zrobić tak, bo tak, to myślę, że tym bardziej tak jest u dziecka, które jeszcze trudno jest mu czasem przyjąć, że pewne rzeczy po prostu lepiej zrobić dla świętego spokoju, bo tak czasami podejmujemy realnie na to patrząc decyzje w życiu.
Mhm. Mhm.
Dziecko potrzebuje uświadomienia mu, jakie, to jeszcze jakie ono będzie miało korzyści z tego, że postąpi w ten, a nie inny sposób, a czasami potrzebuje tego, żeby mu pokazać, jakie zagrożenia niesie ze sobą określony sposób działania. Natomiast ważne jest to, żeby właśnie korzystając z umiejętności argumentacji, używać argumentów innych niż argument tak, bo tak powiedziałem, bo ten argument jest najczęściej niewystarczająco zarówno w stosunku do dzieci, jak i do osób dorosłych.
Mhm. Tak, ciekawe obszary rzeczywiście wskazałeś, także bardzo, Piotrze, dziękuję za podzielenie się Twoim doświadczeniem. Wierzę, że te wskazówki pozwolą Wam wznosić relacje rodzicielskie na wyższy poziom, czego Wam serdecznie życzę. A Piotrowi bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.
Wam za wysłuchanie tego odcinka. Życzę wszystkiego dobrego, do usłyszenia, cześć.
And I'm on a roll.